Podłączenie takiego tunera do telewizora. Czyli jeżeli mamy już przewód HDMI, podłączamy przewód do tunera, do gniazda HDMI i następnie wpinamy do telewizora. W tym telewizorze mam trzy gniazda HDMI, od spodu HDMI 1, później HDMI 2 oraz HDMI 3. Nie ma znaczenia, do którego gniazda podłączycie, może być to jedynka, dwójka, trójka. Ważne, żebyście pamiętali, do którego złącza podłączyliście. Czyli my podłączamy teraz do złącza HDMI numer 3. Ok, przewód mamy podłączony. Teraz pozostaje nam jeszcze podłączyć do tunera antenę telewizyjną, czyli antenę, którą macie gdzieś na dachu, czy też jakąś antenę pokojową. W tym momencie urządzenie już jest podłączone i możemy teraz już przejść do jego uruchomienia. Więc wpinamy teraz do gniazdka przewód zasilania od tunera oraz od telewizora.